Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska, o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Grzegorz Wanot, starosta powiatu pszczyńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotykamy się w ostatnich tygodniach z samorządowcami na różnych poziomach o tym, żeby porozmawiać, jak mija ta kadencja i ten rok kolejny po wyborach. No i tak postanowiliśmy zajrzeć do Pszczyny. Pszczyna mniej więcej też rok temu mierzyła się z problemami, z powodzią. To może od tego zacznijmy. Jak o powodzi pamiętacie i czy jakieś wnioski z tego zostały wyciągnięte, czy to jest coś, co było, minęło i Pszczyna się już nie musi martwić powodzią.
To racja, że ten ostatni rok był dla mnie takim rokiem wielu doświadczeń, szczególnie związanych właśnie z klęskami żywiołowymi czy innymi zdarzeniami, na które wpływu za bardzo nie mieliśmy. Prawie dokładnie rok temu, czyli 19 czerwca, przeszła, można spokojnie powiedzieć, trąba powietrzna przez powiat pszczyński. Mieliśmy tutaj bardzo dużo zniszczeń, szczególnie w drzewostanie. Część jeszcze tych drzew, szczególnie w lasach, jest powalonych. No a później we wrześniu kolejne doświadczenie, czyli powódź, która objęła kilka gmin naszego powiatu, w tym gminę Miedźna, gminę Goczałkowice-Zdrój, gminę Pawłowice i gminę Pszczyna. Te gminy były najbardziej dotknięte. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, na ten moment jest w trakcie poprawiania cała ta infrastruktura, która wtedy uchroniła nas przed tak naprawdę poważnymi konsekwencjami. Tutaj też chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na świetną współpracę ze służbami, które zabezpieczały i później pomagały w usuwaniu skutków tej powodzi, a również z przedsiębiorstwem górnośląskim wodociągów oraz z Wodami Polskimi, które zarządzają dwoma dużymi zbiornikami na terenie naszego powiatu i dzięki tym zbiornikom ta fala powodziowa została bardzo mocno spłaszczona i straty nie były tak duże, jak mogłyby być, gdyby tych zbiorników i dobrego zarządzania nie było.
Czy to jest tak, że po takim doświadczeniu to właściwie na starcie <laughs> inaczej się myśli właśnie o takich zagrożeniach? Wiem, czasami często jak rozmawiam z samorządowcami, jak mówimy o suszy, powodzi czy innych właśnie takich klęskach żywiołowych, to traktują to trochę w ramach intelektualnego testu wyobrażenia sobie, co może się zdarzyć podczas powodzi. Czy takie Przejście przez taki kryzys na początku coś daje samorządowcowi?
Oczywiście na pewno totalnie inne spojrzenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w powiecie i na to też kładę duży nacisk, nie tylko pod kątem infrastrukturalnym, ale również jeżeli chodzi o zabezpieczenie zdrowotne i życia naszych mieszkańców. Na pewno optyka się zmienia, jeżeli człowiek od razu jest wrzucony na taką głęboką wodę. Oprócz tego mamy w tej chwili jako samorządowcy też mocne wsparcie państwa w zakresie szkoleń. Uczestniczyłem niedawno w takim szkoleniu w Akademii Pożarniczej w Warszawie. Tam już są konkretne symulacje, konkretne sytuacje, rozwiązania oraz można popatrzeć na efekty swoich własnych decyzji. To również pokazuje, jak należy funkcjonować w takiej rzeczywistości.
Dobrze, to jeszcze wracając do, zdaje się, zaprzysiężenia, jeżeli dobrze znalazłem taki cytat, to mówił pan o tym, że liczy pan i podstawą do dobrego działania powiatu pszczyńskiego będzie szeroka współpraca. No to zapytam po tym roku, czy to się udało, też po tym, że właściwie przeszliśmy też przez zmiany polityczne w kraju, nadal przechodzimy.
Dokładnie tak. Muszę powiedzieć, że ten ostatni rok to bardzo dobra współpraca zarówno z Radą Powiatu, jak też organizacjami, instytucjami i mieszkańcami przede wszystkim naszego powiatu, którzy pokazują kierunki, rozmawiamy o celach, szukamy środków, żeby te cele realizować. Opieramy się nie tylko na tych planach strategicznych, ale robimy sobie też nasze operacyjne. I dzięki wsparciu mieszkańców, wsparciu instytucji, samorządów przede wszystkim, udaje nam się to bardzo fajnie realizować, bo jeżeli byśmy mieli już przejść do konkretów, to nie tylko drogi, które wymagają remontu i tutaj współpraca z samorządami układa się na razie wzorcowo, można powiedzieć, że praktycznie te cele, które mieliśmy na ten rok postawione, zostaną zrealizowane. Jesteśmy w trakcie podpisywania umów z wykonawcami już w tej chwili na remonty dróg, ale też bardzo fajnie układa się współpraca, jeżeli chodzi o pomoc dla szpitala powiatowego Johanitas w restrukturyzacji, który też wchodzi w zasób powiatu. To tutaj też pokazuje, że jeżeli mamy wspólny cel, to jesteśmy w stanie razem te cele potem realizować.
To trochę dopytam, bo to jest taka gorąca sprawa, bo no, jesteśmy chwilę po wyborach prezydenckich. Po jednej stronie był kandydat, który jest samorządowcem. Wielu samorządowców angażowało się w tą kampanię wyborczą i Z tego, co rozmawiam, to wielu z nich trochę tego zaangażowania żałuje, bo jednak stracili tą łatkę apartyjnych, apolitycznych. Czy taka praca w samorządzie powinna się wiązać też czasami z popieraniem kandydatów tak powiem, ponad samorządem?
Myślę, że tak. Ja sam promowałem jednego z kandydatów. Uważam, że tutaj opcja, która na samorządy kładzie szczególny nacisk i pomaga. W końcu też musimy sobie szczerze powiedzieć, że od tego roku właśnie zmienił się sposób finansowania samorządu, który pozwala jak gdyby uwolnić się od mechanizmów podatkowych i zmian legislacyjnych, które państwo wprowadza, a uzależnia dochody samych samorządów od dochodów mieszkańców, którzy płacą podatki na tym terenie. To jest dobry krok i my to już powolutku, oczywiście pewnie w takiej sferze, że jeszcze może niewystarczającej, ale na pewno odczuwamy na lepsze.
Mhm. Dobrze, to tak po tym roku chciałem zapytać o coś, co zostało zrealizowane, z czego jest pan szczególnie zadowolony, a na przykład obiecał w kampanii wyborczej, albo o czymś, albo o tym i o tym, o czym powinienem na przykład za rok albo za 2 lata zapytać, kiedy ponownie się spotkamy.
Tak jak powiedziałem, tutaj takim priorytetem, jeżeli chodzi o rozwój powiatu, to chciałbym, żeby było z jednej strony bezpieczeństwo i to takie pojmowane nie tylko przez te inwestycje drogowe, czyli tam gdzieś budowę, przebudowę czy remonty dróg i to się dzieje. Pozyskaliśmy zewnętrznych środków na ponad 14 milionów w ubiegłym roku. W sumie zainwestowaliśmy w same drogi milionów 18, ale to również rozwój edukacji. Tutaj też mamy się już czym pochwalić, bo udało się pozyskać środki na 13 nowoczesnych pracowni zawodowych. Mamy taki program Zawodowcy w powiecie pszczyńskim, będziemy go dalej rozwijać. Staramy się też o nowe zewnętrzne pieniądze, które potem dzięki wkładom własnym jesteśmy w stanie pięknie pomnożyć. Remontujemy w tej chwili nieckę basenu w takiej szkole rolniczej. Modernizujemy tam instalację wody basenowej, remontujemy zaplecze oświatowe, dalej będziemy to kontynuować i to się już udaje, to jest namacalne. Na pewno też jeżeli chodzi o takie małe sukcesy, to pozyskanie środków na to, żeby dostosować budynek szpitala powiatowego do wymogów przeciwpożarowych, a dzięki operacyjności samego zarządu i pracowników szpitala udało się również pozyskać w ramach KPO 17 milionów złotych na rozwój, na przebudowę, na zwiększenie ilości łóżek w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym. I to takie rzeczy, które już udało się zrobić.
Mhm. A o co powinienem zapytać za rok, za 2 lata?
Myślę, że za 2 lata to musi mnie pan zapytać o to, co się udało zrobić w dużych inwestycjach drogowych, bo to naprawdę, jeżeli chodzi o nasz powiat, jeszcze mocno funkcjonująca bolączka. Tak się składa, że sama Pszczyna jest położona u zbiegu zarówno dróg wojewódzkich, jak i powiatowych. One są bardzo mocno obciążone. Troszeczkę tak funkcjonujemy na zasadzie takich promieni, które odchodzą od Pszczyny, jeżeli chodzi o wyloty na poszczególne kierunki i to jest wynikiem pewnych historycznych zaszłości. Te drogi trzeba remontować, trzeba je modernizować. To jest na pewno jedna rzecz. Na pewno w tej sferze inwestycyjnej również chcielibyśmy, żeby szpital stanął na jeszcze wyższym poziomie, jeżeli chodzi o wyposażenie i zaplecze. To na pewno też plany związane z rewitalizacją budynków. W tej chwili z gminą Pszczyna tworzymy razem taki projekt, aby zrewitalizować dwa budynki, które do tej pory stały lekko opuszczone. W moim wypadku jest to pralnia przyszpitalna. Chciałbym, żeby tam swoją siedzibę docelowo znalazły NGO-sy.
Mhm. Jak tak pana słucham, to ku zaskoczeniu mojego chyba nie padło słowo turystyka, a o drogach mniej więcej wyczytuję gdzieś pomiędzy, no bo te szlaki, o których pan mówi, te drogi, to są drogi, którymi turyści podążają, myślę, masowo w piątki i w niedzielę w różnych kierunkach. Sam nimi często podróżuję. Ta turystyka dla powiatu pszczyńskiego jest ważna jakimś elementem?
Jest bardzo ważna, zarówno i pod kątem dochodowym, umożliwia rozwój przedsiębiorcom, którzy na tym lokalnym rynku tutaj działają. Staramy się jako powiat pszczyński wspierać te działania. Mogę powiedzieć, że dla samych przedsiębiorców stworzyliśmy lokalną markę ziemi pszczyńskiej. Bardzo fajny projekt, który się rozwija coraz bardziej. Właśnie w ubiegłym tygodniu, sobota, niedziela, weekend w skansenie, była tam prezentacja tych lokalnych produktów. Można było nie tylko dotknąć, posmakować, ale również zakupić, bo jest tam bardzo szerokie spektrum tych produktów. Tak samo wspieramy zabytki, przeznaczamy pieniądze co roku na renowację. W tym roku to są 3 takie obiekty, 2 sakralne, kościół w Studzionce, kościół w Brzeźcach. Oprócz tego też inwestujemy w skansen wsi ziemi pszczyńskiej. Staramy się wspierać również te organizacje, które jakieś perełki mają w swoim zasobie i chcą je rozwijać dalej.
To na koniec tej naszej wycieczki do powiatu pszczyńskiego Bo tutaj już myślę padło kilka takich nazw, w których warto się udać, ale gdyby nas, a słuchają nas osoby nie tylko z powiatu, nie tylko z naszego województwa, ale z całego kraju, to jeżeli przyjadą do powiatu pszczyńskiego, to muszą zobaczyć co?
Na pierwszym miejscu zdecydowanie Muzeum Zamkowe odwiedzić, zapoznać się z tymi ekspozycjami, które tam są, a jest ich bardzo wiele. Powiat pszczyński słynie też żubrem, także zapraszamy w tej chwili do pokazowej zagrody żubrów w Pszczynie. Mamy również taką zagrodę przy Nadleśnictwie w Jankowicach, niestety chwilowo zamkniętą ze względu na zagrożenie pryszczycą, która też gdzieś tam puka do naszych granic. Na pewno obiekty sakralne, które są rozsiane po całym terenie powiatu. Proszę zabrać również dwa kółka, najlepiej bez wspomagania mechanicznego, ponieważ ścieżek rowerowych też mamy bardzo dużo. Oprócz tego dwa zbiorniki wodne, nad jednym można bez problemów wypoczywać, drugi wiadomo strategiczny, nie tylko jeżeli chodzi o wodę pitną i zabezpieczenie dla aglomeracji, ale również jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, niezbyt dostępny jeszcze dla klientów, ale być może kiedyś pokażemy również to, że na naszym Śląskim Morzu też pójdzie coś zrobić ciekawego.
Grzegorz Wanot był naszym gościem, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.